Jest kwadrans po osiemnastej. Mirosław Cichy, kłaniam się nisko. Wi- witam w środowym kontrapunkcie. Proszę Państwa, czasu niewiele, więc od razu przejdę do moich i Państwa gości. Krzysztof Kwiatkowski, senator Koalicji Obywatelskiej.
Witam Państwa.
Konrad Wojnarowski, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dzień dobry Państwu.
I Marek Szewczyk, Konfederacja. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Trochę ta nasza rodzima polityka odeszła w cień, e, mimo trwającej kampanii wyborczej. E, wszyscy zdają, zadają sobie takie podstawowe pytanie, co dalej? Co dalej z Ukrainą, co dalej z wojną rosyjsko-ukraińską? No i co dalej z zawieszeniem broni, do którego przecież w końcu nie musi dojść, bo na razie jest pomysł, są negocjacje pomiędzy Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi, ale jeszcze głosu nie zabrała Rosja.
Ale pierwszy raz mamy potencjalnie dobre wiadomości. Zakończyły się rozmowy delegacji amerykańskiej z ukraińską w Dżudży w Arabii Saudyjskiej. Dziewięciogodzinne rozmowy, ale mamy ustalenia. Jest propozycja trzydziestodniowego rozejmu z możliwością jego przedłużenia. I to jest oczywiście propozycja, żeby działania wojenne ustały. To zawsze dobra informacja. W tej wojnie giną nie tylko wojskowi, ale każdej nocy ginęła ludność cywilna, bo Rosjanie intensyfikowali wyłącznie w ostatnim czasie naloty na ukraińskie miasta. Jest także efektem tej propozycji to, że Amerykanie wznowili, co już potwierdził minister Sikorski, wznowili dostawy uzbrojenia dla strony ukraińskiej oraz przekazywania informacji wywiadowczych, co jest niezwykle ważne w kontekście na przykład no, prowadzenia celnych ostrzałów i obrony przez Ukraińców przed nacierającymi Rosjanami. I dzisiaj mamy sytuację, która jest pierwszy raz o takim charakterze, bo ta sytuacja troszkę wywraca stolik i stawia w niezręcznej sytuacji Rosjan, którzy do tej pory czekali, no i patrzyli trochę na różnicę zdań między stroną amerykańską a ukraińską. Dzisiaj te dwie delegacje, dwie strony mówią jednym głosem. Mówimy stronie rosyjskiej, proponujemy trzydziestodniowy rozejm na lądzie, w powietrzu i na morzu. Będziemy wtedy ustalać szczegóły. Amerykanie mówią tak, osiągnęliśmy także porozumienie ze stroną ukraińską w, ra, w sprawie tak zwanego porozumienia e, surowcowego i dzisiaj to Rosjanie muszą się do tego odnosić, a mają pewien problem. E, Rosyjscy blogerzy już mówią, nie, to fatalne porozumienie, także część analityków to pomoże, e, pomoże stronie ukraińskiej ustabilizować front, więc Putin będzie tą decyzję podejmował pod presją. Na nasze szczęście pod presją obustronną, bo ta decyzja się nie podoba, jak widać, przynajmniej niektórym ośrodkom w samej Rosji, ale brak przyjęcia tej decyzji bardzo by się nie spodobał stronie amerykańskiej i ten nacisk, który był do tej pory wywierany głównie na Ukraińców, jednak byłby naciskiem, który byłby ze strony Amerykanów wywierany na stronę rosyjską. Amerykanie mają narzędzia. Intensyfikacja przekazywania sprzętu i uzbrojenia to na przykład jedno z tych narzędzi, z którego Amerykanie mogą skorzystać.
Panie ministrze, czy ten rozejm ma szansę przeistoczyć się w stały pokój?
Mam taką nadzieję i myślę, taką nadzieję mają wszyscy, nie tylko polscy, ale i europejscy obywatele. Dalsza pomoc Ukrainie to jest bezwzględny punkt numer jeden, jeśli chodzi o Polskę i Unię Europejską. Również zadbanie o bezpieczeństwo naszych granic w ramach flanki NATO. Dzisiejsze spotkanie w Paryżu ministrów obrony również, myślę, to potwierdza. I generalnie konsolidacja działań z tym związanych, bo przypomnę, że te sto pięćdziesiąt miliardów euro, które ma zostać przekazane czy przeznaczone w najbliższym czasie na tak zwany Fundusz Bezpieczeństwa i Obronności, to część tego, co my już robimy tak naprawdę, nie tylko jako Polska, ale również w ostatnich dniach w ramach Krajowego Planu Odbudowy postanowiliśmy przeznaczyć czy przekazać trzydzieści miliardów złotych właśnie na Fundusz Bezpieczeństwa i Obronności, który z jednej strony ma wzmocnić przemysł, polski przemysł zbrojeniowy, a z drugiej również społeczność lokalną, samorządy, w tym drogi, schrony, czyli to też, co jest częścią ustawy o ochronie ludności, więc te, te działania muszą być kompleksowe, opierać się na wsparciu i na budowie europejskiej obronności.
Przedstawiciela Konfederacji chciałbym zapytać, czy dalej powinniśmy pomagać Ukrainie? Czy to już koniec? Czy już teraz Ukraina powinna sobie radzić sama?
My cały czas pomagamy Ukrainie i przypomnę, że dziewięćdziesiąt pięć procent wsparcia militarnego dla Ukrainy jest przez Polskę, więc jesteśmy tym hubem logistycznym i chociaż to jest olbrzymim wsparciem, bo gdybyśmy my zamknęli granice całkowicie dla Ukrainy, to Ukraina pozostałaby odcięta od świata. To my stanowimy okno dla świata dla Ukrainy i powinniśmy to podtrzymać, ale również powinniśmy mieć swoje żądania. Amerykanie mają swoje żądania wobec surowców i potrafią licytować i nie, nie są bezinteresowni w tym, co robią dla Ukrainy. I my również powinniśmy jednak pilnować swoich polskich interesów i pamiętać o tym, że przede wszystkim nasz rząd powinien reprezentować interesy Polski i Polaków, a nie Ukraińców, czy Niemców, czy innych narodów. I to jest kluczowe.
I czego powinniśmy teraz żądać od Ukrainy, kiedy ona jest w sytuacji dużej niepewności, co dalej?
Przede wszystkim powinniśmy zabiegać o to, żeby nie było tam polskich żołnierzy w ramach jakiejkolwiek sytuacji, czy to obecnego frontu, czy misji stabilizacyjnej, ponieważ my jesteśmy zagrożeni przez Rosję również bezpośrednio. Mamy informację o tym, że wojska rosyjskie przesuwają się w okolice Przesmyku Suwalskiego, co stanowi również okno na świat dla państw nadbałtyckich, państw NATO. Powinniśmy tutaj zadbać o przede wszystkim o polskie bezpieczeństwo. Dlaczego na surowcach mają zarabiać tylko Amerykanie, a nie Polacy? Tylko że o czym my mówimy, jeżeli my nie jesteśmy w stanie dopilnować tego, żeby Ukraina współpracowała z nami w tak prozaicznej, wydawałoby się oczywistej rzeczy, jak wyjaśnienie śmierci naszych dwóch obywateli w Przewodowie, którzy zginęli od rosyjskiej rakiety, od ukraińskiej rakiety. Niestety służby ukraińskie, prokuratura ukraińska nie współpracuje z prokuraturą polską i prawdopodobnie to śledztwo zostanie umorzone po prostu z braku danych, z braku możliwości prowadzenia postępowania i z braku informacji od strony ukraińskiej. No to jest bardzo symboliczne, gdzie my tak mocno wspieramy Ukrainę, przekazaliśmy górę sprzętu, miliardy złotych zainwestowaliśmy w to, żeby pomóc Ukrainie. Polskie społeczeństwo otworzyło swoje serca, swoje domy, swoje kieszenie na wsparcie Ukrainy, na wsparcie ludności ukraińskiej, a nie jesteśmy w stanie nawet tak naprawdę doprowadzić do wyjaśnienia śmierci dwóch naszych obywateli na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Niestety to pokazuje, że polskie państwo jest tylko teoretyczne.
Ale czy dzięki temu, że my wspieramy tak mocno Ukrainę, to chronimy też i bronimy naszej granicy?
Rosja nie ukrywa swoich imperialnych celów. Władimir Putin mówił wielokrotnie, że jego celem jest odbudowa wpływów rosyjskich takie, jak były w czasach Związku Radzieckiego czy w czasach Imperium Romanowów. I tu niestety dla naszych telewidzów mam złą wiadomość. My byliśmy nie po tej stronie granicy, której byśmy chcieli, bo my ruskiego miru nie chcemy. Ja ruski mir widziałem w Buczy, gdzie stałem nad dołami śmierci, gdzie pogrzebano zamordowanych mieszkańców Buczy, nie wojskowych, ludność cywilną. I my oczywiście musimy zrobić wszystko, żeby ograniczać wpływy rosyjskie. Tak, wszyscy chcielibyśmy, żeby pokój był jak najszybciej, żeby nie ginęli ludzie, ale to musi być taka forma pokoju, która będzie nam dawać przekonanie, że Rosja za trzy czy pięć lat, czy dziesięć nawet, jednak nie będzie próbowała zaatakować kolejnego państwa. Dlatego przed nami oczywiście ta część związana z negocjacjami. Na pewno w trakcie tych rozmów nigdzie nie może się pojawić żaden element na przykład związany z próbą ograniczenia, czy tym bardziej rozbrajania armii ukraińskiej. Proszę także zwrócić uwagę na to, co się jeszcze dzisiaj ważnego wydarzyło. Premier Donald Tusk jest w Turcji. To jest druga co do wielkości armia NATO. Z rezerwistami to jest osiemset tysięcy żołnierzy. W basenie Morza Czarnego absolutnie regionalna potęga. I to, co powiedział premier Erdogan o sprawiedliwym pokoju, o tym, że teraz czas na pozytywny ruch Rosji, czyli jednoznacznie poparte warunki, które wynegocjowali Amerykanie wraz z Ukraińcami, że dzisiaj to Rosja musi to zaakceptować, to są bardzo ważne informacje, bo my dzisiaj musimy budować jak najszerszy front tych, którzy, przepraszam, trzeba nazywać rzeczy po imieniu, będą wymuszać na Rosji takie porozumienie, które, powtórzę jeszcze raz, oby było takim porozumieniem, które będzie gwarantować pokój i to nie na trzydzieści dni, nie na sześćdziesiąt, jak jest zapisane w tym rozejmie na dłużej, abym powiedział, Ukraina jest gwarantem w związku z tym bezpieczeństwa nie tylko dla Polski, dla całej Unii Europejskiej, a na pewno dla Europy Środkowo-Wschodniej, w sposób szczególny właśnie dla Polski, krajów bałtyckich, dla Rumunii, tych, którzy sąsiadują niestety z tak groźnym sąsiadem, jakim jest właśnie Rosja.
Ja jeszcze bym jeden fakt odnotował z dzisiejszego dnia, również odnosząc się do pytania pana redaktora.
To Unia Europejska?
Tak, pomoc, pomoc
Właśnie o to pana ministra chciałem zapytać, bo Parlament Europejski przyjął projekt rezolucji dotyczący wzmocnienia obronności Europy i tam była taka poprawka numer osiemdziesiąt siedem. Ona jest nazywana bezprecedensową. Ona została zaproponowana przez delegację Platformy Obywatelskiej i P S L właśnie, która uznała Tarczę Wschód za projekt flagowy dla wspólnego bezpieczeństwa Unii.
tak, Europejskiej Partii Ludowej.
Co to dla nas oznacza?
Absolutnie flagowy i z jednej strony pomoc Ukrainie jest również zabezpieczeniem naszych granic i ta rezolucja i ta poprawka jest tego potwierdzeniem, bo Tarcza Wschód, przypomnę, inicjatywa panów premierów Donalda Tuska i Władysława Kosiniaka-Kamysza, jest w trakcie realizacji i biorąc pod uwagę flagowość tego projektu, może liczyć na kolejne środki finansowe, tak żeby jak najlepiej zabezpieczać naszą granicę. I co ważne, wspólnie z państwami bałtyckimi, bo też dzisiaj patrząc z punktu widzenia sytuacji geopolitycznej, państwa bałtyckie i w ogóle sytuacja na Bałtyku także ma znaczenie dla naszej obronności, stąd też dobra współpraca z państwami bałtyckimi, nordyckimi będzie, myślę, bezcenna w najbliższych miesiącach.
To y, przedstawiciela Konfederacji, pana Marka Szewczyka, y, chciałbym zapytać, bo y, y, tak, y, no, ta retoryka polityczna zaostrzyła się dosyć mocno wobec Ukrainy w ostatnim czasie. Wynika to zapewne z kampanii wyborczej. No i tak mocno w tym przoduje właśnie Konfederacja i wasz kandydat Sławomir Mentzen. A pojawił się taki sondaż dotyczący tego, czy partie powinny zastąpić kandydatów inną osobą. I Sławomir Mentzen znalazł się w tej trójce, bo trzydzieści i pół procent badanych wyborców Konfederacji chciałoby zmiany kandydatury ze Sławomira Mentzena na kogoś innego. Zastanawiacie się nad tym?
Nie, nie zastanawiamy się nad zmianą kandydata. Kandydat został wskazany już w poprzednim roku decyzją Rady Liderów. Jest to jedyny kandydat Konfederacji. Natomiast dobrze pan zauważył, panie redaktorze, że w czasie kampanii wyborczej te nastroje, czy to przez polityków PiSu, czy koalicji rządzącej, stały się bardziej propolskie niż, niż proukraińskie, jak to było wcześniej. Natomiast w Konfederacji my zawsze mówiliśmy przede wszystkim Polska, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy i to nasz interes narodowy, nasze bezpieczeństwo jest najważniejsze, nie bezpieczeństwo Ukrainy. Tutaj pan, pan senator wprowadza takie pojęcie, że Ukraina to jest gwarant bezpieczeństwa Europy, Europy Środkowo-Wschodniej wręcz. Nie, panie senatorze, to Polska jest gwarantem tego, że Ukraina jeszcze dycha. To Polska jest gwarantem tego, że Ukraina jeszcze walczy. To Polska jest gwarantem tego, że Ukraińcy nadal się bronią. Bez Polski byliby bezsilni i oni to muszą wreszcie zrozumieć i musi to zrozumieć również świat.
Ale przepraszam, czy Ukraina nie jest takim buforem pomiędzy agresorem Rosją a Polską, gdzie e, dzięki temu, że Ukraina się broni e, na wschodzie e, kraju, no ta Rosja do nas nie dociera, do naszych granic bezpośrednio.
Panie redaktorze, my graniczymy z Rosją, więc przypomnę tylko, że graniczymy z Rosją.
No tak, ale to y, mówimy o wojnie ukraińsko-rosyjskiej, która w jakiś sposób, w jakiś sposób zbliża się.
E, grani- graniczymy... No ale Rosja, Rosja nie dociera do naszych granic, bo graniczy z nami. Graniczy z nami Białoruś, która jest w BRICS-ie.
Mówimy o tym konflikcie, który do nas nie
Białoruś, która jest w
I
dociera dzięki temu.
BRICS-ie.
stąd też
To,
Więc,
Tarcza Wschód
to ja jednym
więc,
to flagowy projekt
zdaniem, co
więc
Unii
miałem na myśli.
pamiętajmy, nie, nie
Europejskiej.
Gwarantem jest...
wprowadzajmy, że Ukraińcy walczą za naszą i waszą wolność.
To znaczy, ja bym nie chciał, żeby Polska była takim gwarantem, jak dzisiaj musi być gwarantem Ukraina, która z bronią w ręku walczy z imperializmem rosyjskim.
Oni walczą o swoją wolność.
Tak, dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo Polek i Polaków i dlatego wolę, żeby konflikt, najlepiej, żeby go nie było, a jeżeli jest, żeby nie był na terytorium Polski. Trzeba jak najdalej od naszych granic y, trzymać takie państwa z nami sąsiadujące jak Rosja i krwawego dyktatora, jakim jest y, Władimir Putin. I z tego względu nie mam żadnej wątpliwości, że wolę, żeby te funkcje gwarancyjne, nawet z bronią w ręku, pełniła Ukraina, niż że musieli pełnić polscy żołnierze.
Panie senatorze, ale Putin nie rządzi od wczoraj Ukrainą. Tylko przypomnę, za waszych rządów, za waszych rządów, ale ja panu nie przerwałem.
No Putin nie rządzi Ukrainą, ale Putin nie rządzi Ukrainą, to jedna rzecz.
Panie senatorze, bardzo proszę, ja panu... Putin, Putin nie rządzi od wczoraj Rosją e, i za państwa rządów Platformy i P S L u to wy rozbroiliście polską armię. To wy sprawiliście, że polska armia to była jedynie komponentem ekspedycyjnym dla sił sojuszniczych NATO i Amerykanów. To wy sprawiliście, że mieliśmy armię, która liczyła osiemdziesiąt tysięcy. Przypomnę, że dzisiaj na froncie ukraińskim walczy ponad osiemset tysięcy Ukraińców.
To ja przypomnę, że ten...
To wy to zlikwidowaliście, to wy rozbroiliście, więc To wasze zaniedbanie, to wasze...
Że ten rząd zwiększył nakłady na obronność do pięciu procent.
Ale da mi pan dokończyć, panie senatorze, tak bardzo prawda boli, naprawdę, tak bardzo prawda boli, panie senatorze.
Ale też warto, ale też warto powiedzieć o tym, jak wygląda budżet.
Tak bardzo prawda boli, panie senatorze, że gdybyśmy dysponowali silną armią, to element odstraszania byłby tak duży, że Rosja nie zaatakowałaby Ukrainy.
Pochwalcie, ja wiem, że trudno to powiedzieć. Czy,
Taka jest prawda.
pięćdziesiąt miliardów więcej na obronność niż poprzednicy nasi.
a czy nie za, a czy nie za bardzo rozumiem logiki Konfederacji?
Także to o czym świadczy.
Gdyby Polska miała silną armię, jak powiedział przedstawiciel Konfederacji, to by Rosja nie zaatakowała Ukrainy. Ja nie wiem, czy Konfederacja chce wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę. Rząd jest temu przeciwny. Niech Ukraina ma swoją armię i walczy o swoją...
Pan przeinacza.
Nie, ja, za, ja zacytowałem pana posła dokładnie.
Rozbroiliście Polskę, rozbra...
Pan powiedział, że silna polska armia.
że gdybyście nie rozbroili polskiej armii, gdyby Polska miała siłę odstraszania, to również w regionie byłby spokój.
Szanowni państwo, ten rząd, szanowni państwo, to teraz pan poseł mi przerywa, to ten rząd, ten rząd buduje tarczę wschód, żeby bronić polskiej granicy, ale panie pośle, czemu pan nie pozwoli dokończyć, żeby Polacy byli trochę uspokojeni?
Wychodzę z pana założenia, pan, z pana szkoła. Ten rząd był przeciwko murowi na granicy. To niech pan mówi prawdę.
Szanowni państwo, tak ten rząd buduje tarczę wschód, nawet jak się to przedstawicielom Konfederacji nie podoba. Będziemy bronić Polski. Zwiększyliśmy nakłady na obronność prawie pięć procent P K B. W układzie procentowym to są największe nakłady ze wszystkich państw NATO.
To nie wy zwiększyliście.
Jak teraz wiemy, dochodzi do tego kolejny komponent. Mamy już zapowiedziane przez rząd szkolenia także nie tylko dla wojska, ale oczywiście dla tych osób spośród cywili, którzy będą chcieli z tych szkoleń, tak, wszyscy chętni skorzystać.
Dla wszystkich chętnych.
My musimy zrobić wszystko, żeby Polska budziła respekt i obawy, żeby nikt nigdy nie chciał naszego kraju zaatakować.
I warto też powiedzieć, że dzisiaj armia jest wspierana od tych najmniejszych prozaicznych kwestii, jak chociażby wyposażenie żołnierzy w kurtki puchowe na granicy, po te większe strategiczne kwestie, po te, po te większe strategiczne...
Sukces polskiej armii. Mamy kurtki puchowe. Gratuluję.
No tego zapisu nie było. Tego zapisu nie było i to wprowadził Kosiniak-Kamysz. Po te większe strategiczne kwestie, czyli inwestycje w czołgi, w badania, w rozwój, w drony. pięćdziesiąt miliardów złotych więcej na obronność niż nasi poprzednicy. To, co pan senator powiedział, pięć procent P K B na obronność, ewenement w skali świata, można powiedzieć. To pokazuje, że myślimy poważnie o bezpieczeństwu Polaków i o bezpieczeństwu naszej granicy.
I trzydzieści miliardów z K P O, tych pieniędzy by nie było, gdyby dalej rządził PiS, bo jego głupia awantura z Unią Europejską spowodowała, że te pieniądze mieliśmy wstrzymane, a teraz są nie tylko odblokowane, ale możemy je przeznaczyć na bezpieczeństwo Polek i Polaków.
Kropka. Marek Szewczyk, Konfederacja, Konrad Wojnarowski, Polskie Stronnictwo Ludowe, Krzysztof
Dziękuję bardzo.
Bardzo. Dziękuję państwu bardzo serdecznie.
Kwiatkowski, Koalicja Obywatelska. Bardzo panom dziękuję za rozmowę, dziękuję serdecznie. Proszę państwa, o Ukrainie będziemy dalej rozmawiać, ale już za chwilę z naszymi kolejnymi gośćmi. Zapraszam.
Jeżeli Rosjanie nie są gotowi, to liczymy na to, że strona amerykańska zademonstruje siłę, o której mówiła podczas spotkania.
Jedynym sposobem na zakończenie tej wojny są negocjacje.
Strona ukraińska chyba się nie myli, mówiąc, że to jest prawdziwy pozytywny przełom.
Przypomnę Państwu, to jest środowy KONTRAPUNKT, a w naszym studiu Katarzyna Kwiatkowska-Moskalewicz, analityczka Instytutu Myśli Politycznej imienia Gabriela Narutowicza. Witam pięknie, dzień dobry.
Dzień dobry.
A na łączach jest z nami Michał Bruszewski, Defense dwadzieścia cztery. Witam pięknie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Może na początek panią zapytam, w reakcji na wczorajsze negocjacje ukraińsko-amerykańskie Rosja przekazała, że czeka na szczegóły ustaleń od strony amerykańskiej i Kreml dodał, że analizuje te wczorajsze postanowienie, ale co się stanie, kiedy Rosja mimo tych światowych oczekiwań nagle powie niet?
A najpewniej powie. To znaczy w tym sensie jakby pytanie brzmi, w jaki sposób powie to nie. To znaczy, czy powie nie otwartym tekstem, czy będzie próbować, co byłoby dużo sprytniejsze i dużo bardziej niebezpieczne, w jakiś sposób zaawulowany, zaawulowany, e, wykonać taki ruch, żeby e, spróbować wejść w dialog z Trumpem i z administracją amerykańską, ponieważ to jest ich cel.
Zawoalowany.
Bo oni nadal, sądząc po tym, bo oczywiście e, politycy rosyjscy nabrali wody w usta i wszystkie te informacje, które mamy, one są właśnie taki, w taki sposób yy, właściwie nic nam jeszcze nie mówią. Natomiast możemy analizować to, co się mówi w rosyjskich mediach, które są odbiciem oficjalnej narracji, ponieważ w dzisiejszych mediach rosyjskich nie ma, nie ma jakby niezależnej informacji, jak wiadomo. W związku z tym to, co się mówi w rosyjskich mediach, wskazuje, że będziemy mieć do czynienia z próbą skłócenia znowu, jakby apelowania i jednak próbą dialogu z amerykańskim, z administ- amerykańską administracją, na której Rosja ciągle jeszcze liczy, i próbą skłócenia dalej jakby w, pójścia w stronę tego, żeby pokazać, że to Europa, że to Ukraina to tego pokoju nie chcą, bo dalej chcą się zbroić, więc w związku z tym to będzie na pewno nie, ale być może będzie to w taki sposób powiedziane, że na przykład, nie wiem, Władimir Putin powie, że tak, owszem, chce pokoju, natomiast warunki, które zostaną rzucone na stół, będą nie do spełnienia. I podejrzewam, że być może tak właśnie będzie.
To może teraz pana redaktora zapytajmy. Pan jest też przekonany, że Rosja powie niet w jakikolwiek sposób, albo twardo, albo w sposób zawoalowany właśnie?
Czy możemy się spodziewać, że amerykańska delegacja da dokument dotyczący zawieszenia ognia Putinowi do ręki, ten weźmie długopis i zacznie skreślać i dopisywać różne rzeczy, a potem jak Trump weźmie ten dokument do ręki, to powie, co to jest do diabła i to wyrzuci do kosza. Tutaj się przychylam do opinii pani Katarzyny, że raczej możemy się spodziewać powiedzenia nie ze strony Rosji, czy też jakiejś cynicznej gry. Ja od wielu miesięcy mówię, że tutaj klucze do rozwiązania tego konfliktu leżą na Kremlu i to Putin wydaje codziennie rozkaz nacierać, czyli chce wojny. No, gdyby było inaczej, to by nie wydawał tego rozkazu. Natomiast jeżeli Rosjanie powiedzą tak, to będzie oznaczało, że Amerykanie mają bardzo silny lewar na Rosję i dopatrywałbym się tutaj kwestii nieprzypadkowości miejsca tych spotkań, czyli Arabii Saudyjskiej. Być może pomiędzy Waszyngtonem a Domem Saudów jest taka niepisana umowa, że w razie czego uruchomi się OPEC i dokona się takich zmian na rynku ropy naftowej, co uderzy bezpośrednio w budżet rosyjski i to jest ta taka opcja, której Putin może się przestraszyć. No ale to są pewne spekulacje.
Czy jest coś w tych negocjacjach amerykańsko-rosyjsko-ukraińskich, o czym my nie wiemy albo z czego nie zdajemy sobie sprawy?
No nie wiemy, na czym będzie polegała umowa, e, jeśli chodzi o minerały ukraińskie. I tutaj ja się obawiam, że niestety te, jakby wszystko na to wskazuje, że strona ukraińska została e, wcześniej, przed spotkaniem w Arabii Saudyjskiej, właściwie e, przytwierdzona do ściany. I wydaje mi się, że, ta, znaczy, że kosztem tego, co mamy dzisiaj, czyli pewnego zażegnania, przynajmniej czasowego, tego ostrego, bezprecedensowego konfliktu na linii Kijów-Waszyngton, jest właśnie fakt, że Kijów będzie musiał podpisać skrajnie niekorzystną dla siebie, powiedziałabym nawet kolonialną e, umowę z, ze Stanami Zjednoczonymi, bo tak to wygląda, bo wygląda to w sposób drapieżny. On, jakby administracja Waszyng- Waszyng- znaczy amerykańska w, negocjuje w sposób drapieżny i właściwie powiedziałabym nawet skrajnie imperialistyczny. To znaczy mamy do czynienia jakby z cofnięciem się dyplomacji do czasów, nie wiem, sprzed pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej.
Panie redaktorze, czy to zawieszenie broni, które teraz negocjuje Ukraina z Rosją poprzez Stany Zjednoczone, to jest początek końca tej trwającej trzy lata wojny, czy do tego pokoju jest jeszcze bardzo daleko?
No właśnie, jeżeli mamy dowody empiryczne wskazujące, że wojna nawet nie trwa od trzech lat, oczywiście ta pełnoskalowa, pan redaktor ma rację, natomiast w gruncie rzeczy wojna trwa ponad dziesięć lat, czyli to już dekada. Zakładanie, że to bardzo szybko się skończy, jest pewną naiwnością. My wielu rzeczy nie wiemy, nie wiemy, co jest w tajnym protokole tej umowy. Natomiast tutaj z panią Katarzyną, akurat jak poprzednio się zgadzałem, to tutaj pozwolę sobie się nie zgodzić, dlatego że zauważmy, że zarówno Rada Najwyższa Ukrainy, jak i premier Ukrainy, który był w cieniu, zaapelował jednak do Wołodymyra Zełenskiego, żeby tą umowę podpisywał. Oczywiście już styl negocjacji i ten freak fight w gabinecie owalnym mi się to także nie podobało, ale pamiętajmy, że to amerykański wyborca i amerykański podatnik wybrał Trumpa, żeby on między innymi takie ruchy podejmował. Powiem więcej, gdyby wygrała Kamala Harris, to wcale by nie było pewności, że nie skończyłoby się podobnie. Może styl rozmów byłby inny, ten taki na wierzchu, ale negocjacje też byłyby twarde, bo niestety widzieliśmy pewne zmęczenie ze strony amerykańskiej opinii publicznej tym, tą kwestię. Oczywiście z naszej perspektywy my to oceniamy inaczej, bo to dotyczy naszych egzystencjonalnych spraw. Natomiast pamiętajmy, że Polacy oceniają bardzo negatywnie w historii Churchilla i Roosevelta. Uważają, że pod koniec drugiej wojny światowej ci politycy nas zdradzili i to prawda, ale Brytyjczycy i Amerykanie oceniają tych polityków inaczej. I tu też pamiętajmy, że inna jest amerykańska perspektywa, inna jest perspektywa nasza. Ja po Putinie nie spodziewam się niczego dobrego. Jeżeli on nawet podpisze jakąś formę zawieszenia ognia, to uważam, że tylko i wyłącznie będzie tak, będzie to taktyczne zagranie, aby odbudować potencjał militarny Rosji i ponownie wywołać wojnę. Na przykład znowu na Ukrainie, albo na przykład jakąś akcję w państwach bałtyckich.
Taktyczne zagranie, pani Katarzyno?
No pewnie tak, to znaczy taktyczne właściwie zagranie kogo? To znaczy zagranie Amerykanów, czy zagranie, czy, czy, yy, czy możliwe zagranie taktyczne Kremla?
Wydaje się, że to pytanie jest otwarte, bo może być taktycznym zagraniem i Donalda Trumpa, ale również Władimira Putina.
I Zełenskiego również może być taktycznym zagraniem, to znaczy przypomnijmy, że jeszcze miesiąc temu nie było mowy w ogóle o tym, żeby ukra- ukraińska władza nie zgadzała się na zawieszenie broni, bo wiązało się to, jak wiadomo, z, jakby z, z, że trzeba byłoby uznać ten stan zastany za e, jakiś stan faktyczny, czyli ziemie okupowane przez Rosję zostałyby zapewne, tamte wojska by zostały na tej linii i pewnie zostaną. W związku z tym tak, no mamy oczywiście do czynienia z mm, trójstronnym taktycznym zagraniem. Pytanie teraz brzmi tak, co się, jak, co się będzie działo po stronie, znaczy tak jak powiedział Rubio, piłka jest po stronie Kremla, po stronie Rosji i to jest dobrze. To znaczy w tym sensie też trzeba, warto też podkreślić, że rzeczywiście tutaj, e, jeśli chodzi o dyplomację ukraińską, to okazała się ona tak elastyczna i tak jakby dobrze pracowała i to, to jest właściwie to, że przełamaliśmy ten impas, który był dramatyczny, bo przypominam, że odcięta została Ukraina od informacji wywiadowczych i nawet ten krótki okres czasu miał, jeśli chodzi o front, po prostu absolutnie dramatyczne wrażenie. I tutaj wracam z powrotem do tego, że te negocjacje były tak ostre, to znaczy w tym sensie, że jakby strona amerykańska, i wydaje mi się, że to bezprecedensowe, że tego wcześniej nigdy nie było, że, że po prostu tak otwartym tekstem Przymuszała, nie bacząc na e, straty i ludzkie, i przecież straty swojego sojusznika, bo mówimy przecież o Ukrainie jako o sojuszniku Stanów Zjednoczonych.
To ja bym Państwa jeszcze chciał zapytać o taką sprawę, bo co dalej, kiedy wojna się zakończy, trzeba będzie odbudowywać Ukrainę, ale co będzie dalej się działo z Putinem? Bo przecież on jest ścigany za zbrojnie, za zbrodnie wojenne. Jak to się skończy? Świat przejdzie nad tym wszystkim do porządku dziennego, panie redaktorze?
No niestety możemy sobie wyobrażać taką opcję, że pewien tutaj reset nastąpi. Przypomnę, że nie byłby to pierwszy reset w takiej sytuacji. Za kadencji Baracka Obamy bardzo podobna była polityka, tylko wtedy Obamę oceniano inaczej, więc to już jest kwestia perspektywy na Trumpa. Natomiast oczywiście ja bym przestrzegał przed tym zachwytem, nawet jeżeli będzie wielka konferencja pokojowa i nagłówki gazet będą wybijały grubym drukiem, że oto mamy czas pokoju, to wcale nie będzie oznaczało, że Rosja zahamuje swoje militarne apetyty, wręcz przeciwnie. Może właśnie wykorzystać tą sytuację, żeby rozpocząć kolejną operację militarną. Przypomnę, że wydarzenia po dwudziestym drugim roku, inwazja pełnoskalowa na Ukrainę była konsekwencją poprzednich kroków Władimira Putina. Zakładanie, że on nagle zrewiduje swoją politykę, bo będzie konferencja pokojowa, no takich spotkań on przeżył bardzo wiele. Spotkanie z Erdoganem w sprawie pokoju w Syrii i tak dalej. Więc Putin, to co on mówi, trzeba rozumieć dosłownie. On kiedyś powiedział wprost, że dla niego największą tragedią dziejową jest upadek Związku Radzieckiego. Więc co on nam mówi? On mówi, że on chce odbudować ten Związek Radziecki. Więc spójrzmy sobie na mapę, jak wyglądały granice Związku Radzieckiego. Jest to szalenie niebezpieczne. Oczywiście wszyscy sobie życzymy, żeby wojna się skończyła, ale musimy na to patrzeć bardzo ostrożnie. I wydaje mi się, że
I będziemy, będziemy to obserwować, panie redaktorze. Będzie jeszcze czas na to, żeby o tym porozmawiać. Dziś już niestety musimy kończyć. Michał Bruszewski, Defense dwadzieścia cztery, Katarzyna Kwiatkowska-Moskalewicz, analityczka Instytut Myśli Politycznej imienia Gabriela Narutowicza, byli moimi państwa gośćmi. Bardzo państwu dziękuję. Mirosław Cichy, to był środowy KONTRAPUNKT. Kłaniam się. Zostańcie państwo z T V P Info. Do zobaczenia.